Wam przedstawię kalendarz. Ojeju, coś mi spadło. Przedstawię wam kalendarz. To Akademii Gol, no mojego klubu. Widać mnie teraz? Teraz mnie widać? No i tak, postanowiłem, że za 50 lajków zrobię jakiś bardzo fajny, ale to bardzo dobry odcinek, ale jak będzie 50 lajków i 1000 wyświetleń, ok? Może tak być. I zapraszam na kanał Hero XD Play Good, coś takiego. No to teraz wam pokażę ten kalendarz i powiem wam, którzy są najlepsi, a którzy nie. To zaczynamy i wybieram najlepszych. Numer 1 to jest ten, numer 2 to jestem ja, numer 3 to jest Kamil, numer 4 to jest ten, numer 5 to jest ten. Numer 6 to jest ten. No i na razie mam takich dobrych. I patrzcie, kto jest tutaj. Ronaldo. Ty, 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 mobile. Ej, up, ej. Ej. I teraz wam przedstawię takie coś. Misie. Misia dużego. Misia dużego. Dużego. No dobra. No to co mamy robić, no? Co mamy robić? No co mamy robić? Nie wiem, no to by było na tyle. Stawcie kciuka w górę i błagam was, żeby był jakiś chociaż jeden like. To po waszej stronie, okej? Błagam was, a jak będzie 5 chociaż takich lajków, to nagram odcinek jutro, jak będziemy babci, to oczywiście nagram, tylko musi być jeden like. To by było na tyle. Pa!